Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać łuk, który już kiedyś prezentowałem. No już troszeczkę czasu temu. Łuk typu defleks refleks. Chciałem troszeczkę odświeżyć filmy, bo nie było ich wcześniej, nie było ich później już długo, długo. No i też chciałem Wam pokazać troszeczkę, co tutaj zrobiłem nowego, troszeczkę udoskonaleń. No i oczywiście drewno, które stosowałem na rękojeści, które nigdy jeszcze nie stosowałem tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu mamy oczywiście tak troszeczkę, można powiedzieć, postarzony kolorystykę e, słojów drewna pod włóknem szklanym na ramionach. E, stosuję to dlatego, że mm, używam obecnie włókna szklanego e, matowego, ponieważ jest bardziej wytrzymałe od tego przezroczystego. Tu zobaczmy sobie, jak to wygląda. O, tu bardzo fajnie, nawet w tym miejscu bardzo fajnie to widać. No i oczywiście y, dzięki temu mogę tutaj wyciągać kolorystykę właśnie y, tak przyciemnioną słojów. Oczywiście można robić w różnych kolorach. Teraz chciałem Wam powiedzieć o tym drewnie. Zastosowałem tutaj drewno cisowe, twardzie cisową. Bardzo ładnie wyciągnięte są tutaj słoje, bardzo fajnie to wygląda. Przełożenie jest tutaj e, listew padukowych, drewna paduk. No i tutaj oczywiście mamy tutaj na grzbiecie paduka klon. Jest to łuk z półką, jak widzicie tutaj. Łuk z półką. E, siła naciągu trzydzieści funtów na dwudziestu ośmiu calach. No i tutaj materiały, jakie użyłem, no to w środku mamy fornir jesionowe, klonowe. No i oczywiście tutaj mamy kompozyt na gryfach, żeby je wzmocnić. No dobrze, to teraz standardowo sobie założymy cięciwę, zobaczycie, jak to pracuje w pełnym naciągu i będziemy sobie strzelać. Strzelimy sobie ze strzał drewnianych, jak również ze strzał karbonowych. Zobaczcie, pełen naciąg. Łuk można naciągać do trzydziestu dwóch cali na spokojnie. Ten akurat będzie na dwadzieścia osiem naciągnięty. Zobaczcie, no pięknie to wygląda. Bardzo mi się podoba ta kolorystyka, dlatego też postanowiłem zrobić film z tym łukiem. Ok, to teraz będziemy sobie strzelać ze strzał drewnianych.
A teraz czas na strzelanie strzałami karbonowymi. No niesamowicie pracuje. trzydzieści funtów na dwudziestu ośmiu calach. Czegoż trzeba więcej? Idealny łuk na tarczę do trz-, turniejów trzy D. Idealnie. Naprawdę szybki, jaka przyjemność strzelania, mięciutko się naciąga, czy strzelając karbonami, czy strzelając strzałami drewnianymi. Rewelacja. Sam kiedyś miałem taki łuk, nie wiem, może wrócę do tego typu łuku. Oczywiście tu jest łuk z półką, no wiadomo, niektórzy lubią taki, niektórzy lubią bez półki. To już zależy właśnie od kogoś, kto będzie użytkował taki łuk. Serdecznie polecam taki łuk, ponieważ to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny sprzęt. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do komentowania, no i jak również dania łapki w górę, no żebyście oczywiście, wiadomo, byli na bieżąco tutaj z moimi filmami, bo będą jeszcze następne. Ok, nie przedłużając, dziękuję jeszcze raz bardzo za oglądanie. Cześć.